Dzisiaj chciałabym Tobie powiedzieć, jakie znaczenie ma magnetyzm Twojego ciała i Twoje wibracje dla Twojego zdrowia. Jak mawiał Nikola Tesla, jeśli chcesz zrozumieć otaczający Cię świat, to zacznij postrzegać go w kategoriach energii i wibracji. Każdy z nas wibruje na określonym poziomie, może się on zmieniać w ciągu dnia, ale pewien poziom jest naszym bazowym poziomem. I niezależnie od tego, czy jesteśmy tego świadomi, czy też nie, to takie zjawisko ma miejsce. To jest podobnie jak z planetą, na której żyjemy. Ona ciągle ma swój magnetyzm, swoją wibrację i chociaż tego nie widzimy, to codziennie tego doświadczamy. Dlatego warto być świadomym tego, co wysyłasz i świadomym tego, co do ciebie przychodzi. To, na co jesteśmy nastrojeni, to to odbieramy, podobnie jak radio. Współcześnie żyjemy w takim świecie i w takich warunkach, że sprzyja to wszystko, co dzieje się wokół nas, abyśmy wibrowali w energii strachu, złości, wstydu, poczucia winy i pożądania. Przeładowanie takimi emocjami, takimi wibracjami powoduje pewne objawy w naszym ciele, może spowodować choroby, może spowodować dolegliwości większe bądź mniejsze. Zależy to od tego, w jakim stopniu jesteśmy tym przeładowani. Jeżeli chcesz to zmienić, to polecam Tobie wprowadzenia do Twojej codzienności nawyku wysyłania dobrych wibracji. Wbrew pozorom wcale nie jest to takie skomplikowane. Wystarczy wysłać do kogoś uśmiech naładowany dobrą energią i płynący z Twojego serca, bądź zrobić jakiś dobry uczynek, bądź też na przykład spojrzeć na daną sytuację troszeczkę inaczej niż zwykle. Na przykład, jeżeli w pracy jest szef, szefowa, kolega, koleżanka, którzy działają na Ciebie stresująco, to polecam Tobie spojrzeć na nich troszeczkę inaczej. Spójrz, pomyśl sobie, ojej, ten człowiek działa z poziomu strachu bądź poczucia winy.
I uśmiechnij się do niego. Jeżeli to zrozumiesz, to zauważysz, że emocje, które do tej pory ta osoba wywoływała w tobie, wcale nie są już takie silne. Jeżeli masz olbrzymie poczucie szczęścia i miłości, to podziel się tym z kimś. To nie znaczy, że musisz o tym opowiadać. Po prostu zrób coś miłego komuś, bądź coś podaruj, uśmiech, gest i podziękuj. Podziękuj Wszechświatowi, opatrzności, Bogu, obojętnie. Po prostu wyślij energię wdzięczności, bo jest to niezbędne dla utrzymania równowagi. Każde przeładowanie złymi i dobrymi emocjami może wywołać pewne zjawiska w naszym ciele. Wprowadzamy od dzisiaj nawyk wysyłania miłości i wdzięczności.